No dobra.
Łuka.
Dobra, to w sumie sobie zagramy w Golden Axe. Czy ta niewydana część? Niewydany remake? To został jakoś wydany przez chwilę.
Anulowany.
Widzieliście, jak to wygląda w praktyce?
Nie.
Wygląda tak. Proszę, nie krytykujcie może jakości, bo w sumie ten kreator.
O!
Chodzi sobie.
Magii nie ma, z tego co.
Podoba mi się wygładzanie krawędzi. Piu, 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 piu.
Fajne te krawędzie, takie wygładzone.
<laughs> Nie wygładzone właśnie.
Powiedzcie mi, wolelibyście jak przykładowo taki remake Golden Axe w ten sposób robiony, czy powiedzmy bardziej w nowoczesny sposób podkręcony, powiedzmy, nie wiem, inaczej, po prostu inaczej, w trójwymiarze, czy coś w tym stylu?
Piu. W sumie jest w trójwymiarze.
Może być, tak.
Czy taki po prostu chodzony po staremu?
Lepiej zachować oryginalną formułę, jak dla mnie.
Kurde, biją.
Zrobić, żeby było ładniejsze albo trochę inne. Nie za bardzo inne. Będzie dobrze.
Czyli ten,
Ale samą rozgrywkę bym nie ruszał generalnie.
No.
<laughs> Ci przywalił.
Się wyleciał.
A za długo ładowałeś.
właśnie za długo. Chodźcie.
Poink. <laughs> Jak dostał z góry.
Oj. Mają różne koszulki, więc nie są tacy sami.
Okej. O, wyszedł tam. Kurde.
<laughs> To jest z góry dostaje.
Nie trafił. Dźgnąłeś go, ale nie trafiłeś.
Dobra. Okej.
Trzymał miecz pod ramieniem, widziałem.
Aha.
A tu jakaś fabuła? O coś tu chodzi?
Nie, to jest tylko demko praktycznie. Znaczy demko w zasadzie prototyp.
A.
Tak to się chyba nazywa fachowo.
No.
Trochę mi się kojarzy z tą mini Castlevanią, jak wyszło do tych dwóch nowych gier Castlevania Mirror of Fate.
Symphony of the Night, czy coś tam?
Nie, nie, Mirror of Fate. Symphony of the Night to jest klasyk na Playa 1, a tamto no to było jakby grą towarzyszącą tym dwóm nowym Castlevaniom, co a bohaterem był, jak on się nazywał? Jakiś Belmont, ale kompletnie na potrzeby gry go wynaleźli. Gabriel chyba, Gabriel Belmont, no. <laughs> Ale mu pierdyknął.
Bossa zebrałeś?
Kurde.
<laughs> Ale cię tą maczugą potraktował.
Dobra. Cześć.
Bałem się, że on jest szybszy.
No.
Jak cię tłucze.
<laughs> Chciałem go obejść. Okej. Okay. Dobra. Dobra. Chyba dużo miejsca killera. Dobra.
Jesteś pewien, że chcesz to zamieścić? <laughs>
Nie no wiesz, nie chcę...
Go.
O, wywrócił się.
Ten, kurde. Nie radzą sobie.
To nie jest trudne.
W sumie nie jest taka specjalnie rozmaicona. Tak jak oryginał był w sumie niezbyt rozmaicony.
A.
Stworzona w starym stylu i chyba przez to niektórym tym szefostwu nie przeszła specjalnie. Że zbyt prosta, zbyt... Okej.
Reszta widzę czeka grzecznie na swoją kolej.
O, coś zrobiłem.
O, możesz skakać.
No jest.
Podejrzewam, że jest jakiś system, żeby cię nie otaczali za bardzo.
Ile jest tutaj opcja, żeby biegać, a nie tak sobie...
O!
O, no widzisz.
Wow.
O, widzisz.
Nawet możesz szarżować.
Cześć.
<laughs> Co to było?
No kurde. Okej. Robię demko w sumie takie. Widziałem, że tam jest sporo sposobów na jakieś inne epickie rozwalanko, ale coś mi tak niezbyt chce wyjść. Dobra, wszystko na raz.
Myślałem, że jak skończysz z tymi, co pod ścianami stoją, to ten gość stroną wstanie.
Czyli tak powinno wyjść. Nie wiem, czy będzie w tym demku.
No, demko bez boss fighta. Nie ma opcji.
Znaczy to w sumie miała być szybka. Ile oni to zrobili chyba w 2 tygodnie?
I tak nieźle.
No według mnie super. W 2 tygodnie.
O. I?
Koniec pewnie? Koniec.
No wiecie co, to, że tamten nie wstał, no to tandeta.
Nie.
Golden Axe, nie mów tandeta. <laughs> W sumie.
Ale jest!
Ale trochę tak.
Szkoda, szkoda, ale powiem przyjemności pogram sobie coś takiego więcej. Szkoda, że troszeczkę do, jak tutaj ładnie tytuł mówi, Axnelli, bo czasami potrzeba takich prostych gierek, a nie tylko takich skomplikowanych, przekombinowanych remake'ów, które potem nie mają nic wspólnego z oryginałem.